Ten kierowca daleko już nie zajedzie, bo jak widzicie, najechał na wysuwający się słupek, po czym z jego samochodu wydobywa się na drogę jakaś ciecz. Jedno jest pewne, jego kilometry są już policzone. Nie wiem, jak doszło do tej sytuacji, ale ten kierowca, chcąc zaparkować, wyrwał drzwi z zawiasów, a później staranował samochody na parkingu. Wiadomo, że ciężarówka albo autobus musi wziąć większy zakręt, aby idealnie skręcić. Jednakże ten kierowca osobówki chyba myślał, że ciężarówka skręca w inną stronę. No i doszło tutaj do kraksy. Odpadające koło wystrzeliło samochód w powietrze, który wpadł na samochód po prawej stronie, a ten uderza w ciężarówkę, która przewozi inne samochody. Przykra sytuacja z efektem domina. Kierowca Mercedesa wyjeżdżający z parkingu odbija bilet, aby otworzyć rogatkę, jednakże ciężko mu to idzie. Kierowca miał wrzucony pierwszy bieg i przybliżając się do odbicia biletu, puścił sprzęgło, a samochód sam odblokował przejście. Autor nagrania chciał wyprzedzić wolno jadący pojazd przed nim, lecz niestety przy próbie wyprzedzania ten pojazd nagle skręca w lewo. Niestety ciężko dostrzec na nagraniu, czy wyprzedzany pojazd dał kierunkowskaz w lewo, bo domyślam się, że raczej mógł nie dać na początku, tylko dopiero wtedy, gdy było już za późno. Ciężko jednoznacznie ocenić tą sytuację. Jeśli nie było wcześniej kierunkowskazu, to wina jest po stronie wyprzedzanego pojazdu, a jeśli kierunkowskaz był, to autor nagrania mocno zawinił. Na sam koniec widzimy, jak kobieta wychodzi z samochodu. Ta akcja to szczyt chamstwa. Kierowca InPostu wymusza pierwszeństwo i wjeżdża na miejsce parkingowe, po czym cofa i uderza w autora nagrania. Wychodzi z samochodu i jest zdziwiony zaistniałą sytuacją. Zresztą posłuchajcie.
Chłop, no co? Cofałeś i... Ja mam nagrane, chłopie! Co?
Ten samochód B M W uderza w słupki, a później wychodzi z niego kilkanaście osób. Nie wiem, jakim cudem pomieścili oni tyle ludzi w tym samochodzie, ale samo nagranie należy do tych dziwnych. I to naprawdę bardzo dziwnych. Ten cham drogowy prowokuje do stworzenia wypadku. Jak widzicie, ostro co chwilę przyhamowuje i jeszcze wystawia przez okno środkowy palec. Autor nagrania jest w szoku i jak najszybciej chce ominąć tego delikwenta, ale ten mu na to nie pozwala i dalej prowokuje. Aż w końcu prowokacja się udaje i autor nagrania niestety uderza w sprawcę, traci panowanie nad pojazdem i uderza w pobliskie drzewo. A sprawca ucieka natychmiastowo z miejsca zdarzenia. Sowa na tym nagraniu to wyjątkowy przypadek upartości. Wciska wsteczny i widać, że uderza w krawężnik, jednakże się nie poddaje. Dociska nogę gazu do końca, a samochód cofa. Tylko że kolega tak cofnął, że chyba teraz utknął.
Kierowca B M W z włączonymi światłami awaryjnymi wjeżdża prawie w kierowcę po lewej stronie, a następnie traci kontrolę nad pojazdem i pakuje się w barierki. Ciężko tutaj stwierdzić, czy było to chamstwo, za które dostał instant karmę, czy może jednak doznał jakiegoś uszkodzenia w swoim pojeździe i właśnie to próbował sygnalizować. Ten kierowca musiał się naprawdę bardzo śpieszyć, bo jak widzimy, tak się śpieszył, że wylądował w garażu. No ale trzeba przyznać, zakręt ładnie obrał, bo nawet nie uszkodził stojącego tam czarnego pojazdu. Ta sytuacja zadziała się dosyć szybko. Dzięki szybkiej reakcji autor nagrania i jego pasażer uniknęli prawdopodobnie ciężkiego wypadku.
Ja pierdolę, kurwa, fix.
Kierowca samochodu, którego nie widzimy na tym nagraniu, uderza w cysternę. No i z relacji, którą przekazuje pasażer kierowcy,
Chyba nie żyje.
możemy się dowiedzieć, że wypadek był naprawdę poważny. Ktoś tutaj chyba zapomniał zaciągnąć hamulca ręcznego. Kierowca swojego samochodu teraz to dopiero zauważył, lecz jak widzicie, jest już nieco za późno. Ale jeszcze o własnych siłach próbował on za klamkę trzymać samochód, aby ten nie wpadł do wody. Kierowca Passerati, jadąc z rodziną przez miasto, chciał przejechać w ostatnim momencie przed tramwajem. Niestety nie udało mu się i jego samochód, można powiedzieć, że otarł się o ten tramwaj. A następnie kierowca zatrzymał samochód przed schodami budynku. Na pierwszy rzut oka, jak można zobaczyć, nic się nie stało. Wina najpewniej leży tutaj mimo wszystko po stronie kierowcy i sam będzie musiał zapłacić za wgniecenie w swoim samochodzie, bądź też za dodatkowe uszkodzenia tramwaju. Kilka osób podchodzi do tego kierującego i pewnie sprawdza, czy wszystko jest w porządku. Nie mam pewności, ale motorniczy tramwaju chyba też do niego podszedł. Nagrywający również zjeżdża na pobocze i zapewne też chce się upewnić, czy wszystko w porządku. Ta akcja, którą zaraz zobaczycie, jest bardzo niebezpieczna. Kierowca ciężarówki prawdopodobnie stracił nad nią panowanie, bo po kołysaniu się na prawo i lewo, ciężarówka przewraca się nagle na lewą stronę i uderza w barierki. Autor nagrania nawet to skomentował.
O kurwa.
Akcja wygląda naprawdę poważnie i ogromny plus dla kierowcy ciężarówki po prawej oraz autora nagrania, że zatrzymali się pomóc. Nie wiemy jednak, w jakim stanie jest poszkodowany. Natomiast to była bardzo niebezpieczna sytuacja. Życzymy oczywiście poszkodowanemu, żeby wszystko jednak było dobrze. Kierowca czerwonego samochodu nie patrzy w lusterka i dochodzi do zderzenia, gdzie wina leży oczywiście po stronie sprawcy. Kierowca tej ciężarówki stracił kontrolę nad pojazdem, bo jego naczepa zaczyna się kołysać, aż po prostu zapewne wypadł z drogi. Niestety nie wiemy, co się stało dalej, bo tutaj nagranie się urywa. Karma zawsze wraca. Chamski kierowca po lewej stronie właśnie się o tym przekonał. Po wkurzaniu motocyklistów trafia w murek po lewej stronie, traci kontrolę nad pojazdem i dachuje. Kierowca Mercedesa na prostej drodze zatrzymał się, a później zaczął cofać i nie zwrócił uwagi, czy przypadkiem ktoś za nim nie jedzie. Jakież było jego zdziwienie, kiedy w niego uderzył. Mistrzem cofania okazuje się ten kierowca, jadąc na wstecznym uderza w tył innego, zaparkowanego pojazdu. Można tutaj powiedzieć, że jego wypłata z konta też się trochę cofnie po tej stłuczce. Ten kierowca chciał wyjechać i myślał, że od razu jest ulica, a to był spadek o zapewne jakieś pół metra, jak nie więcej. Na jego nieszczęście trafił w hydrant, a w dodatku dachował. To zdecydowanie nie był jego dzień. Kierowca żółtego pojazdu to naprawdę niezły agent. Kilkukrotnie próbuje zaparkować równolegle i jak można zobaczyć, naprawdę bardzo się stara, mimo że średnio mu to wychodzi. Niestety w pewnym momencie wciska wsteczny na maksimum i niestety przestaje być tak kolorowo. Po chwili jednak odjeżdża on z miejsca parkingowego, jak gdyby nigdy nic już go nie ma. Jednak któregoś razu znowu powrócił i tym razem chyba udało mu się zaparkować, o ile nie stuknął w tamten samochód. Ta akcja jest naprawdę poważna, zobaczcie na tą ciężarówkę, która jak widać zaczyna tracić panowanie i miota się na prawo i lewo, aż totalnie kierowca stracił panowanie i uderza w barierki. Plus dla autora nagrania, że się zatrzymuje i zapewne pobiegnie udzielić pomocy poszkodowanemu. Wiele ludzi przeszłoby obok tego obojętnie. Srebrny Ford szeryfuje i wjeżdża na lewy pas. Nagrywający nie zdążył już wyhamować, a niestety uderza w delikwenta. Dwóch kierowców wyjeżdża ze swojej posesji w poniedziałkowy poranek. Jeden jak i drugi chyba nie patrzą w lusterka, gdyż przy cofaniu zderzają się tyłami samochodów. Ciekawe, czy są dobrymi sąsiadami. Wyjazd z supermarketu może przyprawić o stres, szczególnie wtedy, gdy kierowca przed nami nie patrzy w lusterka i oczywiście próbuje cofać. Tak jak w tym przypadku kończy się to uderzeniem w autora nagrania. To nagranie przedstawia to samo skrzyżowanie, ale za każdym razem są to różne sytuacje. Jak widzicie, jest to chyba naprawdę bardzo pechowe skrzyżowanie, bo bardzo dużo jest tutaj wymuszeń ze strony kierowców. Życzę, aby w waszej miejscowości nie było takiego pechowego skrzyżowania. Bohater nagrania widział, jak opuszczają się rogatki. Wychodzi z samochodu i upewnia się, czy nie jedzie czasem pociąg.
No, skoro rogatki zostały opuszczone, to wiadomo, że przejedzie. Natomiast on postanawia jednak ominąć rogatki i przejechać. I w ostatniej chwili niecierpliwiec jednak nie wjechał na tory i uciekł ze swojego samochodu. Nie rozumiem, dlaczego nie potrafił on po prostu poczekać. Ten biały samochód może i ma trochę mocy pod maską, ale kierowca za to uzdolniony nie jest, skoro tak łatwo stracił kontrolę nad pojazdem. Całe szczęście, że tutaj na drodze nie stały inne samochody, bo skończyłoby to się kraksą. Ten kierujący widać chciał zaparkować na swojej posesji, ale nie wcisnął hamulca i uderzył w bramę garażową. Wciska wsteczny do końca, prawie wyszarpując zderzak przedni. Ta sytuacja tak go zdenerwowała. Po cofnięciu uderzył tym razem specjalnie jeszcze raz w ten garaż, a na końcu pomiotał się i pojechał dalej. Patrzcie na niebieskiego Golfa. Jadąc przez skrzyżowanie, nagle on hamuje, bo na drogę wskakuje pieszy, który chyba chciał wskoczyć pod koła, bo nie da się inaczej wyjaśnić tej chorej sytuacji. Ten kierowca najechał swoim samochodem na znak, a teraz próbuje wypchać samochód z tego znaku. Nie wiem jak, ale udało mu się to zrobić, ale karma za złą jazdę dała mu mocnego kopniaka w czuły punkt. Ta kobieta niesie dwa wiadra z jakąś cieczą przez drogę, a całość nagrali ochroniarze z kamer monitoringu. Przeprawa z tak ciężkimi wiadrami to naprawdę niezły wyczyn, ale niestety zostaje on zepsuty przez nadjeżdżający skuter, który uderza w jedno wiadro tej kobiety, a wszystko wylewa się na jezdnię. Rozpędzony samochód z tego nagrania wjeżdża prosto w zaparkowane samochody i dosłownie skasował trzy pojazdy. Wrócił na pas i pojechał dalej. Chwilę później kierowcy tych samochodów biegną do swoich pojazdów. Niestety, ale szkody materialne są tutaj naprawdę spore. Kierowca srebrnego pojazdu cofa, a później jedzie do przodu, zderzając się z niebieskim samochodem. Zapewne nie spojrzał, czy coś nie jedzie po prawej stronie. No cóż, taka nieuwaga sporo będzie go kosztować. Pytanie jeszcze jest jedno. Dlaczego on cofał na środku drogi? Do niewiarygodnego wręcz zdarzenia doszło na jednym z parkingów, a mianowicie kierowca traktora wjeżdża na parking przy jakimś bodajże supermarkecie. Dochodzi do próby parkowania, no i jak możecie zobaczyć, niestety nie dość, że kierowca traktora nie ustawił się w swoim miejscu do zaparkowania, to w dodatku uderzył tyłem traktora w inny samochód już tam stojący. Co najlepsze, traktor zatrzymał się po tym incydencie i stoi. Po chwili jednak kierowca wychodzi z traktora i okazuje się, że kierującą była kobieta, która w słomianym kapeluszu nie przejmuje się niczym, tylko idzie zapewne na jakieś zakupy. Traktora zamyka na pilot, który jest razem z kluczami. I dumnie zmierza w kierunku sklepu.